No to jesteśmy, no to witam Cię, Andrea, dzisiaj tak nietypowo, bo Asy Kaczor z reprezentacją drużyny Czech. No właśnie, Polki się cieszą, Czeszki nie tak bardzo. Czego Twoim zdaniem zabrakło Twojej drużynie dzisiaj, żeby odnieść zwycięstwo, bo ten pierwszy set i ta Wasza dobra dyspozycja była naprawdę imponująca.
No cześć, witam wszystkich. No właśnie nie zabrakło tyle, bo ten pierwszy set bardzo dobrze zaczęliśmy i tam graliśmy naprawdę super zajebiście na zagrywce i myślę, że Polki trochę były wystraszone, że my w ogóle tak weszliśmy do tego meczu. No ale ogólnie zabrakło może trochę w końcówkach tego szczęścia i ataków i później tam no właśnie atakująca trochę nam pokazała, na co jej stać i myślę, że to było to, co właśnie dało Polkom zwycięstwo.
No właśnie, mówisz o Magdzie Stysiak, oczywiście na początku tego spotkania też dobrze grała Malwina Smarzek, ale czy nie zaskoczyło Cię to, że dobrze grały i często grały dzisiaj nasze środkowe?
Tak, my wiedzieliśmy w ogóle na co Polki stać, także wiedzieliśmy, że będą grali środkiem i że to bardzo mocne środki mają, bo jak Zuza Efimienko, jak Alagierska, to bardzo wysokie środkowe i mają to fajnie tam tym środkiem i ta też Wenerska myślę, że fajnie zagrała i nowa zawodniczka zespołu i myślę, że też fajnie, no ale ten środek też fajnie tam robił swoje, ale no myślę, że ta Magda Stasiak to było takie, co nam tam robiło dużo, no.
No właśnie, dla Ciebie to taka zawodniczka, której nie kojarzysz z polskiej ligi. Czy fajnie było zagrać przeciwko takiej zawodniczce siłowej, bo u Was też przecież takich dobrych atakujących nie brakuje.
Ty właśnie ja ją może pamiętam jeszcze rok z Polska, no ale masz rację, ona później już we Włochach grała, także dla nas to taka zawodniczka wow, powiedzmy, że ona to jest inny level, naprawdę szacunek do niej, bo w ogóle z wysokości, gdzie ona atakuje i jaką petardę ona ma, no to naprawdę szacunek. No ale dla nas to fajnie, że zagrałyśmy, bo z Polkami kiedyś 3 lata temu dostaliśmy trochę w ryj od nich 3-0, pamiętam, w kwalifikacji. I teraz zagraliśmy z nimi fajny mecz, nie? Pierwszy set dla nas i później to było, powiedzmy, no ten drugi set może tam trochę ucieknęli nam, ale zagraliśmy fajnie. Tak uważam.
No tak, postawiłyście się jak tylko mogłyście. A powiedz, jakie są wasze cele na ten turniej? No bo na razie jesteście w takiej trudnej sytuacji po porażce z Niemkami 3-1, po porażce z Polkami dzisiaj 3-1.
No, my właśnie mamy jedno zwycięstwo z Hiszpańkami, to jest dla nas bardzo ważne, bo No niestety musieliśmy tego wygrać i później z Niemkami przegrani, to też tam nie brakowało dużo, bo mogliśmy tam zrobić tiebreak, nawet ten tiebreak, no ale no już za nami to jest i musimy zapomnieć, bo każdy dzień jest nowy dzień i to turniej, jak ty mówisz. No i dzisiaj te Polki, no teraz dwa przegrane mecze, jeden wygrany, no nie wygląda to dobrze, ale myślę, że jeszcze mamy jutro dzień wolny i później Bułgaria i Grecko, nie? No to zobaczymy, jak tam to w ogóle będzie wyglądało i chcemy wygrać niby dwa mecze i awansować z tej grupy, nie?
Powiedz, bo macie taki ciekawy sztab trenerski, dużo osób spoza Czech. Jak to jest współpracować z takim trenerem z zagranicy przy okazji reprezentacji?
Wiesz co, to jest super. No ja do tego jestem przyzwyczajona, bo graję w Polsce, także dla mnie polski język i na przykład trenerzy za granicami to jest coś takiego normalnego, ale dla dziewczyn...
Wejdę Ci w słowo, przypomnę dla tych, którzy nie wiedzą, asystentem trenera pierwszego drużyny Czech jest oczywiście Mateusz Żarczyński, którego część kibiców może kojarzyć z Wrocławia, to jest oczywiście Polak, który w ostatnim sezonie też współpracował z drużyną z Drezna.
Tak, i jeszcze mamy właśnie trenera do przygotowania fizycznego, to jest Łukasz Filipecki z Policji. Także właśnie dwa Polaki, jeden Grek, no nieźle, nie?
No właśnie.
Ale myślę, że spoko, no z Polakami to jest ogólnie dobra praca i swoją robotę robią dobrze i to widzimy, bo Polacy są w innych drużynach i to pokazuje, że robią dobrą robotę. Ale no myślę, że to też było tak, że oni chcieli wygrać, bo to są Polacy z Polkami grając, no to ciężko jest tak, że to trochę jest tak naprzeciwko se gra. Ale nie, myślę, że ogólnie naprawdę fajnie. I jeszcze teraz mamy Greka i będziemy grali z... To też będzie nieźle, no ale zobaczymy.
Dla niego taki wyjątkowy mecz.
No.
Zdecydowanie. Wrócę jeszcze do tego polskiego dzisiejszego spotkania, bo u nas oczywiście na rozegraniu w tym sezonie pojawiła się Kasia Wenerska. Jak ty oceniasz jej postawę w tym dzisiejszym meczu, ale też w tych poprzednich? No bo raczej jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że wcześniej była czy Asia Wołosz, czy Julka Nowicka.
Wiesz co, naprawdę mi się podoba, jak z charakteru, właśnie ją nie znam wcale tak jakby osobiście, ale jak z charakteru na boisku, jak w ogóle sobie radzi, no mi się podoba ta zawodniczka, może to jest jakaś tam powiedzmy future Polska i zobaczymy, jak z nią dalej.
Dobrze. Nie chcę Cię długo zatrzymywać, ale chcę Cię jeszcze zapytać o to, co w przyszłym sezonie, bo nie jest tajemnicą, że będziesz grała we Wrocławiu. Czekasz już na te pierwsze treningi?
No wiesz co, czekam, no ja już tam grałam, nawet z tobą tam grałam i bardzo mi się tam podobało i było fajnie, także miasto znam i myślę, że nie, tam myślę, że będzie bardzo fajny zespół, szykuje się tam bardzo fajny sezon, no i zobaczymy teraz, jak się tu skończy, to myślę, że trochę wolna będzie i pojedziemy tam od razu z Mateuszem i się zacznie, nie?
No tak. Jakieś oczekiwania już na ten sezon, czy jeszcze nic nie rozmawiałaś z trenerem Dawidem Murkiem?
Wiesz co, jeszcze tak, no rozmawialiśmy, ale to tak jeszcze nie konkretnego, że jedziemy na medal, to nie gadaliśmy, ale myślę, że tam moglibyśmy coś tam pograć i walczyć o duże miejsca w tabeli.
No dobrze, to ja w takim razie Tobie podziękuję. Jeszcze tutaj pozwolę sobie parę minut pozostać i podsumować te pierwsze 3 dni z reprezentacją Polski podczas tego turnieju Mistrzostw Europy. Także Tobie bardzo dziękuję. Już tutaj odeślę Cię z powrotem do Twoich zawodniczek, bo wiem, że potrzebujecie trochę czasu, żeby się zregenerować.
Też dziękuję. Też dziękuję, pozdrawiam.
No to właśnie, może przejdźmy do tego, co przez ostatnie 3 dni. Myślałam, że uda mi się zaprosić dzisiaj też Marysię Stenzel, ale okazało się, że no, polskie siatkarki na ten dzisiejszy wieczór mają troszeczkę inne plany, chcą się zregenerować. Oczywiście rozumiem, chcą też troszeczkę zapomnieć o tych ostatnich kilku dniach z siatkówką, bo przecież tej siatkówki jest bardzo dużo. No i tak zerkam sobie w te statystyki, szczególnie z tego dzisiejszego spotkania. Tutaj na pewno wielkie brawa dla Klaudii Alagierskiej, która zagrała niesamowity mecz tak w ataku, jak i w bloku, 5 punktowych bloków na Czeszkach. Może Czeszki to nie jest jeszcze ten rywal z najwyższej półki, ale na pewno rywal, który pozwoli nam się troszeczkę rozkręcić, jeżeli chodzi o te dalsze mecze i tutaj myślę oczywiście o tych meczach 1/8, 1/4, no i mam nadzieję, że będzie i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że na wielkie brawa zasługują nasze libero i to obie. Tak jak w studiu mieliśmy dzisiaj okazję pochwalić Monikę Jagłę, też uważam, że na brawa zasługuje Marysia Stenzel, bo też utrzymuje ten nasz poziom przyjęcia na wysokim, fajnym poziomie. No o Magdzie Stysiak tutaj chyba nie trzeba wspominać, bo tą siatkarkę chwali chyba każdy i za każde spotkanie naprawdę wielkie brawa dla Magdy, że utrzymuje dobry, równy poziom, a przy tym też potrafi do minimum ograniczyć tą ilość błędów, która się pojawia na boisku, bo pamiętamy, że troszeczkę się tego czepialiśmy przy okazji VNL-u. Teraz natomiast wygląda to dużo, dużo lepiej, no i mam nadzieję, że jeszcze Magda będzie w stanie też dołożyć, no dzisiaj tego zabrakło, kilku punktów właśnie w elemencie bloku.
Zerkam tu sobie oczywiście na te statystyki z tego dzisiejszego spotkania, ale mam też statystyki ze spotkania z Grecją i z Niemkami, choć te chyba gdzieś mi się tutaj zawieruszyły. Niemniej Kasia Wenerska, kolejna postać, która myślę też zasługuje na dobre noty. Na pewno dla mnie takie solidne 7-8 w tej skali na 10, bo spełnia te oczekiwania, jakie chyba stawialiśmy przed nią, przed tym turniejem, mimo że one tak może nie wprost stawiane, ale to jej doświadczenie na pewno tutaj procentuje, wnosi pewien spokój do zespołu. Okej, możemy zarzucać, że czasami te piłki są dorzucane do Magdy Stysiak może za często, ale to jest normalne, że gdzieś tam w tych trudnych momentach będzie szukała tej liderki i niewątpliwie w tym momencie cały czas jest to Magda Stysiak, więc tych piłek do niej no, będzie trochę, więc do tego chyba musimy się przyzwyczaić. No miejmy nadzieję, że tak jak tutaj też wspominamy cały czas w studiu Polsatu Sport, że Zuzia Górecka i Martyna Łukasik, przepraszam, zawsze muszę pomylić te dwie siostry, oczywiście jeżeli chodzi o imię, że wejdą nam w ten rytm, jaki widzieliśmy już w tej końcowej fazie Ligi Narodów, bo na pewno Martyna stać na bardzo dużo, zresztą ja jeszcze cały czas wracam też do tych meczów z finałów Mistrzostw Polski, gdzie naprawdę dobrze się prezentowała. Ja tak patrzę, czy tu od Was jakieś pytania się pojawiają, ale się nie pojawiają, więc jeżeli chcielibyście o coś zapytać, to oczywiście ja chętnie też odpowiem na różne pytania. Wiem, że będziecie pewnie pytać o trenera Nawrockiego. Myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o te plotki, które są związane z jego objęciem, jest Chemika Police, jest na pewno to temat, którym nie zaprzątają sobie głowy siatkarki reprezentacji, bo przecież to nie o to chodzi, chodzi o to, żeby grać i cieszyć się tym, co tu i teraz. A teraz jest turniej Mistrzostw Europy. Zgadzam się ze stwierdzeniem, że nasza drużyna jest płochliwa. Jest. Jeżeli tak, to co można z tym zrobić? Pojawiły się pytania. No, trzeba pracować przede wszystkim nad koncentracją i pewnością siebie, bo myślę, że to ta pewność siebie powoduje to, że w tych kolejnych akcjach się nakręcamy i takich akcji na pewno potrzeba nam, tak jak choćby wczoraj czy dzisiaj, kilka takich ciekawych obron, które pozwoliły nam wyprowadzić kontratak i w ostateczności zdobyć punkty. To się wydaje być tylko jedną akcją, ale tak naprawdę w wielu drużynach to są te punkty zwrotne, jeżeli nie na mecz, to nawet na cały turniej. Czy Martyna Grajber wróciła do pełnej dyspozycji? Na razie wchodzi głównie zadaniowo. No to jest bardzo trudne pytanie, którego troszeczkę też sama Martyna unika. Na pewno jest to zawodniczka, która Zawsze chce grać na 100%, na tyle, ile może pomóc drużynie. Jeżeli nawet, tak jak dzisiaj widzieliśmy ją, 3 podane piłki do ataku, z czego 2 punkty, to już jest dobry prognostyk i myślę, że jeżeli ten okres przepracowany z reprezentacją, wtedy kiedy była też poza reprezentacją, prowadziła tą rehabilitację, na pewno pozwolił jej na powrót do takiej sprawności na tyle, żeby trener wziął ją do tej czternastki, która pojechała do Bułgarii. Myślę, że jeżeli dziś jeszcze nie jest gotowa na 100%, to na pewno im dalej w tym turnieju to będzie gotowa. Czy moim zdaniem Polska wygra grupę? Myślę, że jest taka szansa. Oczywiście to zależy od tego spotkania z Bułgarią. 3-1 i chyba 3-2, jeżeli się nie mylę. Ten pierwszy mecz porażka 3-1, ten drugi 3-2 w tych meczach sparingowych, to oznacza, że znamy ten zespół, wiemy, czego się spodziewać. Oczywiście są tam bardzo ważne zawodniczki, takie jak Elica Wasiliewa, którą trzeba zatrzymać i myślę, że no to będzie taki klucz do tego, dobra gra na równym poziomie wszystkich naszych siatkarek, szczególnie jeżeli chodzi o te punktowe ataki na lewym skrzydle. I tutaj też trener Nawrocki podkreślał, że pamiętamy przecież, że zarówno Zuzia, jak i Martyna grały dobrze w tych sparingowych meczach, więc tego też się spodziewamy w kolejnych meczach. Jeżeli, jak to my mówimy w takim siatkarskim żargonie, zażre to dobrze granie na lewym skrzydle, do tego dołożymy to częste granie na środku, tak jak dzisiaj to robiła Kasia Wenerska, no to myślę, że możemy być spokojni o ten wynik z Bułgarkami, no i wówczas też to pierwsze miejsce, bo troszeczkę przechodzę obok tego meczu z Hiszpanią, w związku z tym, że wydaje mi się to być taki przeciwnik troszkę pokroju Grecji, na który trzeba się skupić, ale jednak jest to jednak troszeczkę niższa półka. Czy Malwina Smarzek wróci do formy na ten turniej? No to jest bardzo trudne pytanie. Ja myślę, że Malwina i tak jest w niezłej formie, może jeszcze nie w tej stuprocentowej, ale widać, że to jest wszystko na dobrej drodze do tego, żeby przede wszystkim zdrowotnie Malwina się dobrze czuła. Ja uważam, że ten dzisiejszy mecz w jej wykonaniu był dobry i na pewno tutaj nie jest jej winą, tak jak to samobiczowanie się zaraz po meczu Malwiny, jeżeli chodzi o to, że może drużyna się nie najlepiej czuła z nią na boisku, na pewno jest bardziej ograna z Magdą Stysiak na boisku, to prawda, ale Malwina jest równie wartościową zawodniczką. Myślę, że to jeszcze będzie miała okazję potwierdzić nieraz w tym turnieju. Dalej. Serbia grała tylko Boszkowicz. Oczywiście, że Serbia grała tylko Boszkowicz, ale też Włoszki grały tylko Egonu i niestety tu ich przygoda skończyła się na etapie ćwierćfinału, także nie tylko jedną zawodniczką stoi zespół. Przypomnijmy, że zarówno Serbki, jak i Włoszki oczywiście też na przyjęciu mają kapitalne siatkarki, ale my też mamy dobre zawodniczki, które są ciągle młode, ciągle zdobywają doświadczenie i ciągle aspirują do tego, żeby być jak najlepszymi. No, Zuzia Górecka już ma za sobą jeden sezon w lidze włoskiej, wie, z czym to się je. Może Martyna Łukasik się kiedyś odważy, żeby zobaczyć, jak to jest poza polską ligą. Czy Martyna Czyrniańska może pojawić się na boisku w meczu z Hiszpanią? Powiem szczerze, że nie wiem i byłam dzisiaj zaskoczona tym, że trener Nawrocki desygnował Malwinę Smarzek do pierwszej szóstki, aczkolwiek uważam, że to było ciekawe posunięcie. Natomiast przyzwyczaiłam się do tego, że trener Nawrocki raczej chyba ma tą swoją żelazną szóstkę na takie turnieje roku, więc nie wiem, powiem szczerze. Będziemy, myślę, razem czekać na to spotkanie, które już w poniedziałek, czy będzie szansa, żeby Martyna pojawiła się na boisku. Co tu dalej? Przepraszam, że tak tutaj zerkam na bok na te wasze pytania, ale inaczej to się chyba nie może odbyć. Jeju. Czyrniańska, jeszcze tu coś chyba wyżej było. Nie, to już chyba w zasadzie wszystkie pytania, które tutaj widziałam. Czy dzisiejsza porażka reprezentacji Azerbejdżanu jest dla mnie zaskoczeniem? Jeszcze nie wiem, bo przyznam szczerze, staram się oglądać wszystkie mecze i tego jeszcze nie widziałam, więc będę sobie dzisiaj, i dziękuję, że mi powiedzieliście, że już tutaj była porażka, bo nie będę mogła sobie tego dowiedzieć się z meczu. Ale oczywiście odpowiem na to pytanie przy kolejnej okazji. Tak czy inaczej, czy nawiążemy walkę z najlepszymi drużynami? Bardzo bym chciała, żeby tak było, ale na pewno ten zespół potrzebuje tego rozpędu, jaki powoli sobie buduje właśnie w tym turnieju. Myślę, że gdyby się udało zakończyć tą grupę bez porażki, z samymi zwycięstwami, to na pewno jest szansa na to, że ta nasza gra będzie się coraz bardziej rozwijała, ewoluowała i nie będzie już tych przestojów, tych płochliwych momentów i będzie można faktycznie walczyć z tymi najlepszymi. Myślę, że tak naprawdę ćwierćfinał to będzie ten etap, który jest w stanie nam pokazać, czy jesteśmy cały czas w stanie nawiązać walkę z takimi drużynami jak czy Turcja, czy Włoszki, czy Rosjanki, czy nawet Holenderki, które myślę, że tutaj w tym turnieju naprawdę są fajnym zestawieniem. Dobra, to ja już chyba na tyle, jeżeli chodzi o to dzisiejsze spotkanie i też te dwa poprzednie. Najważniejsze jest to, że mamy trzy zwycięstwa, wszystkie trzy za 3 punkty, bo to jest oczywiście jak najbardziej istotne. No i mam nadzieję, że po kolejnych spotkaniach już spotkamy się z którąś z Polek, że już będą troszeczkę bardziej rozgadane. Do zobaczenia.